Tam Państwo macie tę tablicę taką zieloną do Anglo-Ameryki Białystok. Państwo zobaczą, jakie tłumy pod mostem. A dzisiaj środa, dopiero mówimy o weekendach. Piątek, sobota, niedziela. A dzisiaj środa, jutro czwartek. Już pod mostem bardzo dużo, pełno z piwem. O piwie mowa, o piwie mowa. Pełno butelek potłuczonych. Radio Conchita, Tok FM Euro Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra. To, co dzieje się pod mostem Poniatowskiego nad Wisłą. Pod mostem Poniatowskiego nad Wisłą. Tłumy, tłumy, tłumy na most, ale tu stoi ile.